Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie gościnnie ze studia Liptona. Z pewnością widzieliście nasz wczorajszy film dotyczący akcji Be Quiet, czyli No Noise. I wczoraj budowaliśmy komputery, były testy wydajności, a dzisiaj skupimy się na pozostałych dwóch kryteriach, czyli kultura pracy, jak i temperatury. Pokrótce tylko chcieliśmy przypomnieć, jak się zakończył odcinek u Piotrka, czyli tak, pod kątem wydajności.
Bardzo wyrównany, zacięty.
Wiedziałem, że przegram w testach wydajności procesorów, zdawałem sobie z tego sprawę, zwłaszcza że nie mogłem swojego podkręcić, znaczy mogłem podkręcić, ale wtedy bym przegrał na całej linii.
To dobrze.
Pod kątem temperatur hałasu jeszcze bardziej. No w cyberpunku no to wiadomo, no to tam takie trochę anomalia wyszły.
Tak. Coś się niedobrego stało z Ryzenem.
W teście, ale w teście oczywiście CP procesora, nie?
Tak.
Bo w karty graficzne to było bardzo podobnie. No ja wygrałem w teście karty graficznej, bo miałem wyżej ustawione zegary, mniejszy undervolting, co za tym idzie oczywiście, no potem to się będzie przekładało na temperatury i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mhm. Tak. No ale chyba teraz czas przejść do kolejnych prób, ale przed tym jeszcze przypomnijmy Wam, a raczej Jarek przypomni Wam system oceniania.
Testy podzielone zostały na trzy etapy. Ocena wydajności, ocena temperatur i poziomu głośności. Za każdą kategorię przyznajemy jeden duży punkt. Następnie 5 małych punktów zdobyć można w ocenie wydajności za testy V-Ray Benchmark, CPU i GPU, Benchmark X265 i dwa testy w Cyberpunk 2077 w dwóch lokacjach, procesorowej i graficznej. W kolejnej kategorii po jednym małym punkcie przyznane jest za temperatury procesora i karty graficznej. I w końcu w ocenie hałasu dwa małe punkty zdobyć można za poziom głośności karty w Cyberpunk 2077 i procesora podczas renderu w Blenderze w teście Classroom. Wspomnę jeszcze o modyfikacjach, jakich dokonaliśmy. Ja dorzuciłem dodatkowy wentylator Pure Wings 2 na przód obudowy, a obroty wszystkich śmigieł w Silent Base 802 wynosiły 500 na minutę. Na IO natomiast RPM wynosił 700. Dalej dokonałem undervoltingu procesora i karty graficznej. Tutaj zegarek GPU ustawiłem na 1875 MHz, a VRAM na plus 900. Pamięć RAM pracowała z zegarem 3600 MHz i opóźnieniami CL 14 14 14. Lipton natomiast wymienił wszystkie wentylatory z obudowy na Silent Wings 3, jak i dodał kolejny na przód. Wszystkie kręciły się z szybkością 450 obrotów na minutę, a te na IO 600. Tak samo jak ja dokonał undervoltingu na procesorze i karcie graficznej, z tym, że zegary na CPU ustawił na 4600 MHz. GPU na karcie taktowany był zegarem 1830 MHz i VRAM plus 950. Pamięć RAM pracowała z zegarem 3733 MHz z timingami CL16, aczkolwiek bawił się on także opóźnieniami drugorzędowymi.
No to jedziemy teraz z testami temperatur karty graficznej w TimeSpy'u. Za chwilkę pokażemy Wam wyniki z GPU-Z.
No jestem ciekaw.
No ja jestem też ciekaw. Ja już słyszę, <laughs> swój komputer słyszę, nie wiem, czy twój słyszę.
No mój taki delikatny szelest wydaje, także jest ok.
Ale to sprawdzimy sobie później, jak już będziemy poziom głośności mierzyć, wyjdziemy z pokoju, będzie cisza, spokój. Także zaraz.
I kolejna moja wygrana.
Przepraszam bardzo, ostatnio ja wygrałem. No, także nie kolejna wygrana.
Nie no, był remis ogólnie.
Jest remis, dokładnie. Jest remis do tej pory, także teraz się okaże, kto wygra ogólną rywalizację po podsumowaniu temperatur i poziomu głośności. Oczywiście będziemy mierzyli też temperatury procesora i też poziom głośności na procesorze.
Dokładnie. Mhm.
Także czekamy na koniec, tak, na koniec benchmarka i wyniki.
Wyniki. 68 stopni. 79. Co się stało?
Przegrałem.
No proszę, proszę, proszę.
A proszę, kontynuuj, tak, no.
Kontynuuj. Czekam na to. <laughs>
Niestety przegrałem. Myślałem, że Pure Wingsy na wyższych obrotach będą no, wydajniejsze, ale to wszystko przez to, że zrobiłeś większy undervolting. No i tutaj temperatury jednak, no widać to 3 stopnie prawie, to jest dużo, to jest dużo.
No. 3 stopnie.
No okej, dobrze, ale no cóż, przechodzimy do kolejnego testu, czyli zmierzymy sobie teraz temperaturę na procesorze i tutaj jestem pewny swojej wygranej.
No, zobaczymy. Przechodzimy dalej.
Jestem pewny. No to teraz chwila prawdy. Piotrek, ile masz? Bo ja 76 stopni.
81.
<laughs> Tu wiedziałem, że wygram. Wiedziałem, że tu wygram. Zobaczymy tylko też, jak wyjdzie z kulturą pracy, bo tak podsłuchiwałem jego komputer, to jest tak, no cichy, cichy. Był trochę chłodniejszy, głośniejszy, ale be quiet.
Be quiet.
No dobra, ale punkt dla mnie.
Dokładnie. Tym urządzeniem będziemy badać hałas, jaki emitują wentylatory, na razie w budowie Jarka. Jest to sonometr. Oczywiście metoda pomiaru dosyć amatorska, ale i tak pozwoli wyłapać delikatne różnice między moim setupem a jego.
No cóż, muszę przyznać się do porażki, 3-2 dla Piotrka. W testach wydajności remis, prawda? Był Piotrek?
No tak. Poza Cyberpunkiem.
Remis.
W CPU.
Tam moja przewaga była dokładnie dość
To jest w ogóle ciekawy przypadek.
ciekawe, ale ja to już kiedyś zaobserwowałem, jak testowałem ostatnio procesory, że właśnie na Ryzenach ta wydajność była niższa i to był inny patch. To był ten patch 1.22 albo 23, już nie pamiętam.
Mhm.
Także coś musi być na rzeczy. Zdecydowanie. Dalej, temperatury. Wygrałem z procesorem w Blenderze.
Tak. W Blenderze. 4 stopnie albo 5 stopni było różnicy.
Duża różnica.
Natomiast tutaj po stronie GPU.
W karcie Piotrek, zdecydowanie.
Tak.
Tutaj na pewno jest tak, undervolting. Ja sobie jeszcze pomyślałem, że tam nie zdjęli mi folii fabrycznie, wiecie.
Na czasie temat.
Na czasie temat. Nie, nie, nie. To jest kwestia na pewno raz, że undervoltingu głównie.
Aha.
No bo wentylatory podejrzewam, że są, znaczy moje są, mają trochę lepszy przepływ, natomiast są głośniejsze.
Mhm.
No i tutaj zdawałem sobie sprawę z tego, że pod kątem nie temperatur, a głośności przegram.
Tak. No i w końcu ostatnia klasyfikacja, czyli hałas. No i tutaj faktycznie Silent Wingsy zrobił naprawdę świetną robotę w porównaniu do Pure Wingsów.
No duże różnice były. Tak. No, tak, ale wiesz co, największe różnice chyba były przy karcie graficznej znowu, nie? Po raz kolejny.
Tak.
I też to jest też kwestia undervoltingu, aczkolwiek no nie ukrywajmy, no Silent Wingsy są zdecydowanie cichsze.
Zrobił robotę znakomicie.
Zrobiły robotę.
Bardzo fajna akcja w ogóle, to chciałem też podkreślić jakby na Twoim kanale. Bardzo fajny challenge, to mi się podobała taka walka, taka bardzo wyrównana walka, doszliśmy do ciekawych wniosków, a nawet mamy głos operatora, który mówił, że tak cicho kompa jeszcze nie słyszał w swoim życiu, także tak, <laughs> także to musi posłużyć za rekomendację.
Tak, mi się podobało, no. Prawda? Spytał się, czy można go kupić. Nie, ale autentycznie, jak się odpowiednio ustawi wszystko w obudowie, mówię o chłodzeniu, o wentylatorach, jest mega cicho.
Mhm.
No słuchaj, na procesorach, no jakby nie patrzył, które dość mocno się grzeją, jasne, były po undervoltingu, no ale nie oszukujmy się.
Ale 600 RPM.
A gdzie? Ja miałem 500, a ty miałeś po 400 ileś.
Tak. Tak. I to przy prawie 200 watach na Twoim procku, także to jest szok.
U mnie było 100, 187 watów, więc naprawdę mega.
Mega.
Spokojnie byśmy mogli te wentyle rozkręcić na sądzę 800, nie byłoby dużo głośniej, a było także no bomba, nie?
Tak.
Tu z pewnością dobrze zmieniliśmy te fronty, nie? W obudowie na siatkowane, bo inaczej byłoby ciężko, ciężko.
Mhm, zdecydowanie, bo tak to byłoby ciężko. Także super.
No wyszło fajnie moim zdaniem.
Tak.
Można złożyć naprawdę wydajnego i cichego kompa. I tak ogólnie biorąc pod uwagę, no pomijając ten test CPU, czyli w Cyberpunku, czy test Cyberpunku, ja wiecie.
Mhm. Rywalizacja w ogóle była bardzo wyrównana.
Tak, dokładnie. Wiesz co, no, różnica na przykład w teście graficznym to było ile tam, 2 FPS-y?
1 FPS chyba.
Czy 1 FPS? No to kurczę, o czym my mówimy, prawda?
Mhm.
Także można tutaj kombinować na różne sposoby pod kątem wydajności ciszy, a naprawdę było mega cicho moim zdaniem. Nawet biorąc pod uwagę, że ta karta była dość głośna, no to i tak mierzyliśmy z 10 cm.
<laughs> No właśnie.
To nie oszukujmy się, to musiało być głośno, prawda?
Tak. Normalnie się mierzy z 30 cm, więc te różnice byłyby, znaczy ta skala byłaby oczywiście trochę inna.
Dokładnie.
Wsio chyba.
Sio, także słuchajcie, dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy Wam się takie challenge podobają. Fajnie, że mogłem przyjechać, nie? Bo taki challenge zdalny to jest, no, zupełnie coś innego.
Bardzo się cieszę. <laughs> No, zupełnie coś innego, nie? A tutaj na miejscu była rywalizacja, było tam dopieszczanie tych komputerów, co mi się mega podobało.
Było, było. No ja się męczyłem ponad 4 godziny.
No.
No, Piotrek też chyba tam trochę powalczyłeś, nie?
No, walczyłem, walczyłem, nie?
No.
Ale wszystko się udało. Także oprócz może tego testu w Cyberpunku, ale to zostawmy. Będę to wyjaśniał w innym teście.
Dobra, nie. Dokładnie.
<laughs> Hej, hej, hej.
<laughs> Trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się.